Marian Kowalski. Ja ci nie kazałem jechać do Żurawlowa, kamracie. Ja cię prosiłem. Prosiłem cię, żebyś pojechał do Żurawlowa, wsparł ich. Ty dla mnie jesteś autentycznym liderem ruchu narodowego. Autentycznym. Nie malowanym, nie gładko wygolonym synkiem prosto od fryzjera, tylko autentycznym wodzem. Nie tłumacz się, że nie pojechałeś i nie tłumacz się, że ci kazałem. Ja nie mam prawa ci nic kazać. Wszyscy ci, którzy wiedzieli, a olali Żurawlów, wybaczcie, że tak brzydko mówię, zlekceważyli go, mają grzech. Ten grzech się nazywa grzechem zaniechania. Trzeba się z niego wyspowiadać. Ale żurawlanie żyją, gospodarzą na swojej ziemi. Walczą teraz o te gigantyczne zbiorniki wody pitnej, żeby one zostały objęte ochroną, bo to jest nasza woda pitna. Będę powtarzał do oporu, do finału. W Konstytucji powinno być napisane: woda pitna jest własnością narodu polskiego.